Witam serdecznie w naszym antyklerykalnym podsumowaniu tygodnia. Posmażymy sobie kilka kolejnych antyklerykalnych wpisów, antyklerykalnych memów. No i tu od razu na starcie możemy przejść do czegoś takiego, że pierwszy ateista był katolickim księdzem. No i tutaj jak się nad tym głębiej zastanowimy, no to dochodzimy do niesamowitych wniosków. No bo popatrzcie, nasi wojujący ateiści mówią, że ten kościół, ile on zła nie wyrządził na świecie, tak? Jaki to ten kościół jest straszny, że w ogóle najgorsze rzeczy świata to pochodzą z kościoła, a jednocześnie twierdzą równolegle, że ci księża to oni wmawiają ludziom głupoty, okłamują ludzi, oszukują, nie mówią prawdy, że ściemniają im, że to są tacy oszuści, szarlatani, że sami w tego Boga nie wierzą, a jednocześnie wmawiają go ludziom. Co nam implikują te dwie informacje? No to, że całe zło na świecie, które przypisuje się Kościołowi, powodowane jest przez ateistów. No bo skoro ci księża robią tyle zła, a jednocześnie sami nie wierzą w Pana Boga, no to są ateistami, tak? Więc nasi wojujący ateiści, wskazując na to, że <laughs> że księża tak naprawdę nie wierzą w Boga i że Kościół dokonuje tyle zła rękami księży, no to tak naprawdę mówią, że te całe zło Kościoła powodowane jest przez ateistów. No do jakich to wniosków nie można dojść, jeżeli łączy się dwie informacje z ateistycznych źródeł. Teraz możemy sobie skomentować coś takiego. Tutaj mamy krzyż jest symbolem wolności i tożsamości. Klęka tutaj oczywiście Rydzyk, siedzi na krzyżu, się śmieje. I tutaj same plusy narzekają na to, że krzyż jest symbolem wolności i tożsamości. Nie można pomijać znaczenia krzyża jako symbolu kultury i tożsamości narodowej. Bądźmy jego obrońcami. Tak miał powiedzieć Władysław Kosiniak-Kamysz. No i tutaj są pretensje do niego, panie Kosiniak. My za to mówimy, krzyż to jest symbol religijny, a nie narodowy. No i tutaj cały problem, ja już o tym mówiłem, polega na tym, że w, nasz, w, w naszej preambule do naszej konstytucji jest powiedziane, że nasz naród ma tożsamość, ma historię, ma kulturę chrześcijańską, tak? Więc jeżeli w preambule do naszej konstytucji powołujemy się na chrześcijaństwo jako tożsamość narodu, no to trzeba się niestety zgodzić z panem Kosiniakiem-Kamyszem, że krzyż jest symbolem, że krzyż jest symbolem tożsamości narodowej. No niestety taka jest prawda, no chyba że kobiety z samych plusów, kiedy coś im pasuje, to bronią konstytucji, a kiedy się okazuje, że nie wolno zabijać dzieci, no to wtedy z tą konstytucją trzeba wypie, no wiadomo co. Idziemy dalej. No i tutaj mamy takie coś, dzięki Ci Boże za uratowanie mojego męża, mówi pani. I tam na dole taki smutny lekarz mówi, nie ma za co, w sensie, że niby ta pani olewa tego lekarza, że on nic nie zrobił, że tu Bogu należy dziękować, a nie jakimś tam lekarzom. No ale jeżeli byśmy chcieli tak filozoficznie już do, te, do tego podejść, o co tutaj chodzi, bo wiem, że wojujący ateiści mają problem z zrozumieniem tego, no w największym skrócie to Może bym zrobił kiedyś taki filozoficzny odcinek na ten temat, ale w takim dużym skrócie polega to na tym, że lekarzowi dziękujemy za to, że wyleczył nam męża, natomiast Panu Bogu dziękujemy, że wszystkie okoliczności, które mieliśmy, spowodowały, że trafiliśmy na tego lekarza i ten lekarz był w stanie to zrobić. To są dwie różne rzeczy. To nie jest tak, że my dziękujemy Panu Bogu, a lekarz może iść spadać. Tu chodzi o to, że nie wiedzieliśmy, czy da się tego męża wyleczyć, czy nie, czy on zostanie wyleczony, czy nie. Sprawy mogły się potoczyć najróżniej, a dzięki Bogu trafiliśmy na takiego lekarza, który sobie z tym poradził. Więc lekarzowi dziękujemy za to, że wyleczył męża, a Panu Bogu dziękujemy, że trafiliśmy na tego lekarza. Tak w dużym skrócie. To naprawdę nie jest trudne do zrozumienia. Lecimy dalej. Pan ksiądz Daniel. Przyznam, że to jakieś zrządzenie opatrzności, by kula zamiast w głowę trafiła obok ucha, czy tam w ucho i teraz lepszy komentator się oburza, że Bóg nie istnieje. Dlaczego? Dlatego, że zmarł magazynier mający dwójkę dzieci na utrzymaniu, przeżył miliarder zdradzający żony. Dziękuję Pan Bozia. No i teraz ja nie bardzo wiem, o co tutaj chodzi, no bo tak. Jakiś ateista strzela. Mógł zabić prezydenta i jego śmierć nie wiadomo, czym by poskutkowała. Może by poskutkowała jakimiś zamieszkami na ulicach, gdzie śmierć poniosłoby, nie wiem, sto tysięcy ludzi albo więcej. Kula nie trafiła w prezydenta, przeszła obok, więc ateista zabił jakiegoś Bogu ducha winnego człowieka, no i zły jest Pan Bóg. Tak? I to jest dowód na to, że Bóg nie istnieje. Bo ateista próbujący zastrzelić prezydenta nie trafił. Tylko trafił w kogoś, kto stoi za nim. No jaką tu logiką się kierujemy? Ja nie jestem w stanie tego zrozumieć, no ale może lepiej tego nie komentować, może lepszy komentator niech sam skomentuje, co tutaj ma na myśli. Idziemy dalej. Tutaj nasi Janusze ateizmu, znaczy Janusze teologii, którzy znają się bardzo na teologii, stwierdzają, że skoro można unieważnić sakrament ślubu świadomego dorosłego, to dlaczego nie można unieważnić sakramentu chrztu nieświadomego niemowlęcia? No tutaj <laughs> nie można, tutaj nie wiem, czym te osoby się kierują, skąd one biorą informacje na temat wiary. Po pierwsze, można iść dokonać apostazji i to nie jest jakiś tam specjalny problem. No kiedyś tam wymagano dwóch świadków, no teraz tych świadków chyba się nie wymaga, czy oni są bardziej symboliczni. No natomiast nie da się unieważnić sakramentu ślubu, co najwyżej można stwierdzić jego nieważność. I to chyba też muszę wyjaśnić, bo widzę, że dużo osób ma z tym problem. No polega to w takim dużym uproszczeniu i skrócie na czymś takim. No, no wyobraźcie sobie, że kobieta została pobita przez swojego męża i idzie do lekarza, żeby ten lekarz stwierdził, że ona została pobita. No i teraz tak, ten lekarz na przykład stwierdza, że kobieta została pobita, tak? Zrobił jej obdukcję, patrzy, ma siniaki, tam ślady po kablu z żelazka i tak dalej. No i mówi tak, stwierdzam, że kobieta została pobita. No i teraz pytanie, czy ten lekarz ją pobił, czy on tylko stwierdził, że ona została pobita? No, każdy normalny człowiek stwierdzi, że nie, nie, lekarz jej nie pobił. Lekarz tylko stwierdził, że ona została pobita. I to samo jest ze stwierdzeniem nieważności ślubu. Nie ma czegoś takiego jak Unieważnienie ślubu jest co najwyżej stwierdzenie, że ten ślub jest nieważny. Nieważny w tym sensie, że był nieważny od samego początku. To nie jest tak, że ślub był ważny i nagle pyk przestaje być ważny. Tu jest tylko stwierdzenie, że on był nieważny od samego początku, ponieważ nie zostały zachowane wszystkie kryteria, które muszą zostać zachowane, tak? Więc on nigdy nie został zawarty, więc tu nie ma unieważnienia, tu jest stwierdzenie nieważności. I żebyśmy mieli też jakiś inny taki pogląd, no wyobraźcie sobie, że idziecie, nie wiem, o pozwolenie na wycięcie drzewa i idziecie do urzędnika i ten urzędnik wam wydaje pozwolenie na ścięcie drzewa, wy ścinacie te drzewo i teraz nagle się okazuje, że to nie był urzędnik, tylko przebieraniec i on nie mógł takiej decyzji wydać. Więc co? Więc ta decyzja zostaje unieważniona? Czy ta decyzja zawsze była nieważna? No to jest naprawdę proste, to nie jest trudne do zrozumienia. Nie wiem, dlaczego nasi wojujący ateiści mają problem ze zrozumieniem tego. To nie jest coś takiego, że my, że państwo wydało pozwolenie i nagle je cofa. Tu chodzi o to, że nigdy takie pozwolenie nie zostało wydane. No i, i tyle. No i czego tu można nie rozumieć? Lecimy dalej. Mamy kolejną rzecz, pan Włodek pisze, Pan Bóg tak bardzo nas umiłował, że aż musiał stworzyć piekło na wypadek, gdybyśmy nie odwzajemnili Jego uczuć. No i teraz zasadniczo tak i znowu, czy tu jest coś trudnego do zrozumienia? Patrzcie, jest sobie Pan Bóg, nie? I On stwarza wszystko najlepsze, jakie może być, ale jedną z najlepszych rzeczy na świecie jest to, że możesz być wolny, że możesz dokonywać wyborów i nawet możesz odrzucić wszystko, co dobre, piękne, sprawiedliwe i tak dalej. Więc jeżeli ty odrzucasz miłość, odrzucasz dobro, odrzucasz sprawiedliwość, no to trafisz do miejsca, gdzie nie ma miłości, sprawiedliwości, dobroci i tak dalej. No co tu jest trudnego do zrozumienia? Co tu jest do, <laughs> trudnego do zrozumienia? Jeżeli odrzucasz miłość, to trafisz w miejsce, gdzie nie ma miłości. Jeżeli odrzucasz sprawiedliwość, trafisz do miejsca, gdzie nie ma sprawiedliwości. Jeżeli odrzucasz dobro, trafisz do miejsca, gdzie nie ma dobra. To naprawdę również nie jest trudne do zrozumienia. Dzisiejszy odcinek chyba będzie z, tych, z cyklu To nie jest trudne do zrozumienia. Lecimy dalej. Następna rzecz, tutaj, na tutaj możemy przeczytać, że na lekcji religii ksiądz pyta Jasia, jak umarł Jezus, a, Jeziu, a Jasiu nie wiedział. No to ksiądz się wkurzył i kazał przyjść z ojcem, no i jak ojciec przyszedł, to ksiądz się go pyta, jak to możliwe, że Jasiu nie wie, jak umarł Jezus? Na co ojciec? Proszę księdza, my mieszkamy przy lesie, nie mamy internetu, telewizji, nawet nie wiedzieliśmy, że chorował. No teraz czemu o tym mówię, bo jest to taki klasyczny żarcik. No chodzi o to, że dokładnie ten żart pojawił się w cyklu Czarny Humor, czyli takie żarty i anegdoty opowiadane przez księży, który jest na YouTube. Ogólnie rzecz biorąc polecam, bo niektóre są naprawdę śmieszne i ciekawe. Dobra, a teraz lecimy dalej. Tu jakiś ksiądz mówi, nie wstydzę się Jezusa, mamy takiego księdza i on mówi, nie jesteś w szpitalu, nie jesteś w więzieniu, nie jest, nie mamy wojny, poświęć minutę, aby podziękować Bogu. No jest to taka bardzo klasyczna, normalna, bardzo dobre podejście, gdzie jesteśmy wdzięczni za to, co mamy No i <laughs> oczywiście ateizm to przyszłość mówi, że to jest pranie mózgu. Jeżeli mamy być wdzięczni, szczęśliwi i docenić to, że nie jesteśmy chorzy, uwięzieni, nie jesteśmy przestępcami, nie mamy problemów, nie mamy wojny, że mamy być wdzięczni, że mamy się cieszyć tym, mamy to docenić, to to jest pranie mózgów. No i ta <laughs> pełna miłości, tolerancji i jego publiczność, ciemnotę doić, to zasada i tego rodzaju komentarze się tu pojawiają, no, czyli dzień jak co dzień u naszych wojujących ateistów. Kolejna rzecz, ateizm to przyszłość, kochasz, nie chrzci, niesamowite, no czym ci ludzie się kierują, tak? Czyli jeżeli, no jeśli, jeśli jesteś ateistą, no to nie chrzci, nawet nie masz takiej możliwości, nawet ksiądz chrztu nie da, jak będziesz prosił. Natomiast jeżeli wierzysz w Pana Boga, jesteś osobą wierzącą, chrzest zmywa grzech pierworodny, że jeśli ci dziecko umrze, to, to trafi do nieba, tak? Od razu tak pyk i jest w niebie, no to kochasz, nie chrzci, no. Dlaczego? No wyjaśnij to, daj tu jakiś komentarz, wyjaśnij, o co ci chodzi. Bo ateizm to przyszłość dwa. Kiedyś nawet, pamiętam, lata temu próbował pisać bardziej czy mniej sensowne komentarze, jak czasami nawet w polemikę można było wejść z nim. Natomiast teraz kochasz, nie chrzci, obrazek, no ludzie, co tu się dzieje? Mamo, czy Bóg zmienia zdanie? Nie, Jasiu. Bóg ma plany dla każdego z nas, czyli modlitwy nie mają sensu i zapada niezręczna cisza. No cały problem polega na tym, i to znowu by się przydał taki filozoficzny odcinek i taki prawdziwy filozoficzny, ale teraz w skrócie tak powiem wam, że Pan Bóg jest czystym aktem i jest ponad czasem, ponad przestrzenią i ponad wszystkim. To też tłumaczy, jak możliwe są tak zwane cuda bez cudów. I teraz na czym to polega? Bo to jest bardzo fajny przykład, to powiedział ksiądz Heller na jednym z wykładów na temat czasu, tak? On mówił no, tam o czasie, jak to jest w fizyce kwantowej, w, w kosmologii relatywistycznej i tak dalej. I on poruszył temat Pana Boga, jak to jest Pan Bóg, modlitwy, czas i tak dalej. I on powiedział coś takiego, że patrzcie, załóżmy, że co wiemy, Pan Bóg jest ponad czasem, tak? Jest to czysty akt i tak dalej, jest ponad czasem i widzi cały świat naraz. W jednej chwili, jednocześnie, bez przerwy. No i teraz tak, załóżmy, że ja chcę pojechać jutro na ryby i się modlę, Panie Boże, spraw, żeby jutro była pogoda fajna na ryby. No i Pan Bóg, stwarzając świat, już wiedział, że za czternaście miliardów lat będzie tam taki inkwizytor i on będzie się modlił o dobrą pogodę, więc już czternaście miliardów lat temu mógł tak poukładać warunki początkowe, żeby za czternaście miliardów lat była dobra pogoda i on jest w stanie to zrobić, no bo jest jednocześnie dzisiaj, jest jednocześnie, kiedy stwarza świat i on wysłuchuje moją modlitwę, wysłuchał ją czternaście miliardów lat temu, stwarzając świat, niczego nie zmieniając, tak? No, ponieważ jest ponad czasem, I tutaj, no to już nie jest bardzo proste do zrozumienia. Ja kiedyś chciałem zrobić film na ten temat, ale jak zobaczyłem, że on potrwa nie mniej niż czterdzieści pięć minut, a będziemy tam też mówić o relatywistyce, o fizyce kwantowej i tak dalej, o tych wszystkich osiach, o obracaniu tych osi i tak dalej, no to stwierdziłem, że no jakby to powiedzieć, to jest rzecz zaawansowana i mało kto się tym zainteresuje. W każdym razie Pan Bóg wysłuchuje modlitw bez zmieniania zdania, dlatego że jest ponad czasem. Tak w największym skrócie mówiąc. Lecimy dalej. No i tutaj mamy taki obraz. Zwycięstwo, gdy przyjdzie, przyjdzie przez Maryję. Co tu, czy widzimy tu coś nadzwyczajnego, coś niesamowitego, złego, dobrego? No widzimy taka bardzo prosta rzecz. Natomiast pani Grażyna stwierdza, że to jest faszystowskie opium dla mas, wiszące na ścianach w publicznych placówkach oświatowo-wychowawczych. Rozumiecie? To jest faszystowskie opium dla mas. Ja się zastanawiam, czy pani Grażyna wie, co to jest faszyzm. <laughs> No jeżeli gdy zwycięstwo przyjdzie, przyjdzie przez Maryję, że to jest faszyzm, no to jak to skomentować? Czy ci ludzie nie mają paranoi? O, tutaj mamy taki obrazek, tutaj wiemy, mamy ludzi śmiejących się z murzynów, którzy tam się modlą do czegoś tam, a z drugiej strony mamy murzynów śmiejących się z, z, z tych ludzi, którzy tam się modlą do Pana Jezusa. Ja bym chciał dorobić tutaj tych ateistów, którzy się kłaniają na Black Lives Matter, czy tam innym pomnikom Kima, czy Kim Jong-una, czy, czy tego Mao Tse-tunga <laughs> i że i ci murzyni, i ci wierzący się śmieją z tych wszystkich ateistów. To by było dobre. Może nawet zrobię w tym tygodniu taką grafikę. No i tu mamy coś, co możemy sobie przeczytać. Ateiści są boscy, co my tu mamy? Czy dobrze byś się poczuł, gdybyś odkrył, że twoim praprzodkiem był szympans? I to nie jest żart, to zdanie z pierwszej klasy liceum. No i co z tego? No, no wytłumacz mi, autorze, tej adminie tej strony, no co w tym zdaniu jest złego? No i ja wiem, tak, że według teorii ewolucji tam my i szympansy, ma, to nie jest tak, że my pochodzimy od szympansów, tylko mamy wspólnego przodka, no ale wiadomo, o co chodzi. No i co w tym zdaniu jest złego? Nie wolno go zadać, a dlaczego? No to wyjaśnij, co w tym zdaniu jest złego. Czytamy dalej. Księża na lekcjach religii faktycznie uczą dzieci praw moralnych, na przykład, że nie wolno zabijać dzieci, płód jest nazywany dzieckiem, a przerwanie ciąży opisywane niczym zabójstwo sześciolatka. Taki typowy clickbait. I pojawiają się znowu wspaniałe zdania. W podręczniku do religii dla klas szóstych klasy jest zadanie, by uczniowie wymyślili argument przekonujący kobietę po gwałcie, aby urodziła dziecko, które zostało wtedy spłodzone. No i znowu, co w tym złego? Co w tym trudnego? No, wytłumaczcie mi, co jest w tym złego. Czy, czy nie wolno namawiać kobiety, żeby nie, nie, nie zakańczały swojej ciąży, czy, czy, czy o co tutaj chodzi? No weź i mi wytłumacz, co jest tutaj złego. A w siódmej klasie uczy się dziewczynki, aby jako przyszłe kobiety w zagrożonej ciąży wybierały życie płodu zamiast swojego. No to tu już, o ile jestem w stanie uwierzyć w te powyższe zdanie, o tyle no w te zdanie po prostu najzwyczajniej nie wierzę. I to z kilku powodów. Taki najprostszy powód to to, że w naszej religii mamy coś takiego jak reguła podwójnej przyczyny, czy podwójnego skutku, tak?
Że tutaj chodzi o to, że czy ja mogę wziąć pistolet i sobie zastrzelić jakiegoś człowieka? No oczywiście nie mogę. Natomiast jeżeli widzę, że ktoś z nożem goni moją żonę albo moje dzieci i ja mam pistolet, to mogę go zastrzelić, tak? Nie dlatego, że chcę go zastrzelić, tylko dlatego, że bronię swoich dzieci. No i dlaczego o tym mówię? To jest reguła podwójnego skutku, czy podwójnej przyczyny raczej. No i to samo jest z aborcją w ciąży zagrożonej. Nie mogę po prostu, kobieta nie może po prostu zabić swojego dziecka. Natomiast jeżeli z takiego czy innego powodu ciąża, istnienie ciąży zagraża życiu matki, no to można zakończyć ciążę nie po to, żeby zabić swoje dziecko, tylko po to, żeby ratować życie swoje. Nie ma znaczenia, czy dziecko zagraża świadomie, czy nieświadomie, czy biegnie na nas z nożem, czy po prostu są okoliczności, które to powodują. Jeżeli ratuję swoje życie, to mogę zakończyć życie inne. To jest reguła podwójnego skutku i to jest ten przykład, gdzie nawet Kościół katolicki i osoby pro-life dopuszczają aborcję, tak? Tylko że wtedy to się nie nazywa aborcją, tylko tam regułą podwójnego, regułą podwójnej przyczyny, czy ratowaniem życia matki i tak dalej. Kiedy my, obrońcy życia, mówimy, że aborcja powinna być zawsze zakazana, no to chodzi o takie coś, jak powiemy, że zawsze strzelanie do ludzi powinno być zakazane, tak? Chodzi o wszystkie sytuacje normalne, a nie o sytuacje ekstremalne, że moje życie jest zagrożone, bo biegnie ktoś na mnie z nożem. I to samo jest z kobietą w ciąży. Jeżeli jej życie zagrożone jest przez ciążę, to tutaj nie ma problemu, żeby tą ciążę zakończyć, tak? Żeby pozbawić życie dziecka po to, żeby matka przeżyła, co ma więcej uzasadnień, no bo na przykład jeżeli jest kobieta w ciąży i ta kobieta umrze, no to to dziecko i tak z siłą rzeczy też umrze. Więc skąd się wzięło to zdanie? Tutaj ateiści są boscy, też bym poprosił o źródło tego zdania, bo to jest niesamowite. Oni podają takie rzeczy, a nie podają nigdzie źródeł. Tutaj niby więcej szczegółów w tym filmie, no ja wchodzę w ten film i co? Się wczytuję, wczytuję, wczytuję i co? Coś tam pykło, ale film jest niedostępny. No to więcej nie w tym filmie. Dobra. Następnie podręczniki biorą się za rzecz, która jest już praktycznie wszędzie akceptowalna. Zaczynają krytykować wszelką antykoncepcję. Szok! Książki dla młodych katolików zawierają takie informacje, że na przykład prezerwatywa ani trochę nie chronią przed zarażeniem wirusem H I V. Przypomnę tylko, że samo W H O twierdzi inaczej. No i znowu, pokaż mi zdanie, szanowny autorze, gdzie coś takiego sugerują książki. No przecież nawet zaleca się, to chyba nawet ten Jan Paweł drugi w książce Miłość i Odpowiedzialność pisał, że jeżeli mamy dwoje nastolatków i jeżeli oni bez ślubu współżyją, no to lepiej, żeby stosowali antykoncepcję, między innymi dlatego, że to pomaga ochronić się przed różnego rodzaju wirusami. Że antykoncepcja jest zła, powiedzmy waga antykoncepcji to jest sto kilo, taka jest zła antykoncepcja, natomiast narażanie się na zarażenie wirusem H I V to jest tysiąc. Czyli jeżeli mamy z dwojga złego do wyboru zgrzeszyć antykoncepcją albo zgrzeszyć narażeniem się na zarażenie wirusem H I V, no to lepiej użyć prezerwatywy, bo każde zło ma swoją wagę. I tutaj mamy Regułę mniejszego zła. Więc znowu, te zdanie jest po prostu wymyślone. Antykoncepcja jest zła głównie w małżeństwie, bo małżeństwo jest powołane do tego, żeby mieć dzieci. Natomiast jeżeli mamy dwoje napalonych małolatów i jeszcze jest podejrzenie, że jeden jest chory, to tym bardziej zaleca się stosowanie prezerwatyw właśnie po to, żeby się wzajemnie nie zarażać. Więc ja nie wiem, skąd on bierze tą informację. On prawdopodobnie, tak samo jak Betlejewski, chodzi po antyklerykalnych stronkach, wierzy w bzdury, które są tam wypisywane i przekazuje je dalej jako prawdę. No i czytamy dalej. Lub przedstawienie skutków ubocznych antykoncepcji, tych prawdziwych i tych nie, w taki sposób, aby przestraszyć uczniów. No jeżeli, no czy jeśli pokazuje się nieprawdziwe skutki antykoncepcji, no to, to źle, nie? Bo powinno się mówić prawdę. No natomiast jeżeli się pokazuje złe skutki po to, żeby kogoś do czegoś zniechęcić, no to właśnie się po to pokazuje złe skutki, po to, żeby kogoś do czegoś zniechęcić. No właśnie po to się to robi. To jest normalne. Wy też tutaj pokazujecie różne złe skutki chodzenia do kościoła właśnie po to, żeby zniechęcić ludzi do chodzenia do kościoła. No i co? I czy nie możecie mówić, że to i to jest złe w kościele po to, żeby zniechęcać ludzi? No nie, no właśnie po to to mówicie, nie po coś innego. Dobra, i lecimy dalej. No i na sam koniec jest krytyka naszej społeczności, czyli ateistów. Normalnie szok. Ateiści to ludzie smutni, skrzywdzeni, krzywdzący, a ich życie jest dosłownie bez sensu. Tak przynajmniej twierdzi program nauczania religii w szkole. No i ja bym chciał zobaczyć ten program nauczania religii w szkole. Szkoda, że tutaj nie zacytowany został żaden fragment, który to pokazuje, bo coś podejrzewam, że tutaj ktoś używa skrajnie złej interpretacji, a nie skupia się na tym, co jest powiedziane. P S obarczają nasz pogląd o faszyzm i komunizm. Hmm, ciekawe dlaczego. Może dlatego, że zacznijmy od łatwiejszej strony, od komunizmu, tak? Może dlatego, że ci, którzy wprowadzali komunizm, pisali, że potrzebny jest ateizm. Wiedzieli, że jeżeli człowiek przestanie wierzyć w Pana Boga, to poszuka sobie innego Boga w postaci wodza albo państwa. No i tuż zarówno faszyzm i komunizm wychodziły z tego założenia. Co zrobić, żeby ludzie uwielbiali Stalina? Spowodować, żeby przestali wierzyć w Pana Boga i zaczęli takiego Stalina robić Bogiem. Ale do tego potrzebny jest ateizm. No i zresztą sam Stalin, co on tam robił? On tam y, wprowadził ten, wydawał czasopismo ateista, wprowadził Związek Wojujących Bezbożników, który miał walczyć z religią, prześladować księży, co on tam o tysiąc procent podniósł podatki duchownym, zabronił używania dzwonów w kościołach, odebrał duchownym prawa obywatelskie, a w komunizmie, czyli wiecie co, czyli kartki na żywność, kartki na opiekę medyczną, czy tam kartki, no wiecie o co chodzi, nie? No to wszystko poodbierał i to wszystko w celu ateizacji, samo faszyzm czy nazizm, tak samo Adolf, nie? No to on też przecież wprowadził dekret o ateizacji kraju Warty, wymordował jedną trzecią duchowieństwa, burzył kościoły i nie, ale to oczywiście nie może mieć nic wspólnego z ateizmem, tak? Nic wspólnego z ateizmem to nie ma. No kurczę, ludzie. Elementarna jakaś wiedza. Jedziemy dalej.
I co my tutaj mamy dalej? Tutaj mamy takiego Janusza mm, teologii, który tak naprawdę najbardziej zaorał ateizm, jak można tylko zaorać. No bo tutaj czytamy tak, on chce zaatakować chrześcijaństwo i pisze tak. Koncepcja śmierci niewinnego człowieka, o którą nikt nie prosił i która do niczego nikomu nie była potrzebna, to najbardziej karkołomna część chrześcijańskiej mitologii. No i teraz tak, jak to jest w mojej religii? No w, w mojej religii śmierć to jest przejście z jednego życia do drugiego. No i wyobraźmy sobie, że jest pan Adam. Jest to dobry człowiek, nikomu nie wadził, no i umarł. Nie wiem, meteoryt w niego uderzył albo raka dostał, co? I umarł. I poszedł do nieba. No i to ma być karkołomna część religii chrześcijańskiej, chrześcijaństwa, katolicyzmu. Co tu jest karkołomne? Tu nic nie jest karkołomne, to tak ma być po prostu. Wręcz nie da się inaczej. Mamy grzech pierworodny, to umieramy i idziemy do nieba, ewentualnie do piekła, czy tam przez czyściec do nieba. No i tyle. No i tu nie ma nic karkołomnego. Natomiast jeżeli jesteśmy ateistami, no to tutaj śmierć niewinnego człowieka, o którą nikt nie prosił i która nie jest nikomu do niczego potrzebna, no to z punktu widzenia ateizmu jest to najbardziej karkołomna część właśnie takiej całej filozofii ateistycznej, no bo wyobraźmy sobie, mamy uczciwego człowieka i on, i on umiera. No jak ateiści to wyjaśnią? Przypadkiem, koniecznością, czym innym? Jeżeli wyjdziemy z takiego ateistycznego punktu widzenia, że no po prostu umarł i tyle, no to później mamy te wszystkie ateistyczne tyranie, gdzie ludzi się morduje milionami, no bo po prostu umarli, no co? O co wam chodzi? W religii nie wolno zabijać, no a w ateizmie no co, no ktoś umarł, no i tyle. No i później ateizm prowadzi do tego rodzaju innych komunizmów, nazizmów czy faszyzmów, o których była mowa przed chwilą.